Cześć, witajcie, tu ekipa Friendly Gaming, jest ze mną Kuba.
Cześć, witajcie.
No i y, witamy Was w chrapiącym drzewie po krótkiej przerwie. Y, chcieliśmy Wam też zaprezentować inne skórki, jakie są w tej grze. Y, ja zagram czerwonym Globoxem, a Kuba...
Niebieskim Raymanem. Oho.
No i okej. No to jest właściwie tyle. Na razie jeszcze mamy mało elektrunów, y, więc nie możemy jeszcze odblokować innych postaci.
Dzisiaj tych buziek tu.
No ale resztę, resztę skórek zobaczycie później.
Ale lećmy. I szczerze mówiąc, wydaje mi się, że te pierwsze postacie są i tak najciekawsze z wyglądu, ale to zobaczycie potem i ocenicie.
I to już są... Mhm, dokładnie. E, dobra, dzisiaj czeka nas kolejny e, poziom.
Etap, czyli to będą... Waligura.
To będzie Waligura. Okej.
Ninja.
Tapiamy się. Uuu. Tu, do. To otoczenie.
Okej.
Okej.
Ho, ho, grzybek. Come on. Okej, tutaj w tych kapeluszach są podpowiedzi. Ale chodźmy. Jakoś mam takie, kurde, trochę przyzwyczajenie z Mortala od strzałek używania. <laughs> Dobra, kolejny krzaczek.
Okej, lecimy.
O, tam są kolce. Ja spróbuję tą czaszkonetę zdobyć, okej? O, tutaj jest ten.
Okej.
Butelka z ręką, to znaczy z panem... panem rączką. Aha, okej. Okay. Muszę tak. O, pięknie.
I wyskoczyć. Na razie te czaszkonety są jeszcze tak w miarę proste do zdobycia, później robi się o wiele ciężej.
O nie! Dobra, żyję.
Okej, udało się.
Szybko, szybko, szybko. Ej, tu chyba dziś była czaszkoneta, coś mi się tak wydaje.
O!
No mniejsza, chodźmy. Nie czaszkoneta, tylko ten, król lumu.
A, nie wiem. Może i tak.
O, tam jest widać czaszkoneta na dole. Kurde, <laughs> pokazałem ręką. <laughs> Nie!
Dobra. Okej, mamy kolejną.
Come on. Przepraszamy za taki troszeczkę zaniedbanie, ale mieliśmy problemy z zebraniem się do kupy. Aha.
Wjeżdżamy dalej.
O nie, nie! Zaprzepaściłeś naszą buteleczkę.
O, przepraszam.
O, tam są... Ła! Okej. O, już chciałem biegać po ścianie. Ajajaj. O nie! We're in the house.
Okej, lecimy dalej.
Szybko, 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 bo król.
Fuck. Co ja zrobiłem?
Okej.
E, tam dalej nic nie ma?
Okay. Tam... Uważaj. Tam jest chyba właśnie ta bramka. Musisz ze sprintem, ze sprintem.
No.
I przytrzymaj.
Aha, okej. Udało się.
Okej.
I wchodzimy. Tutaj, jak już mówiliśmy, są y, poukrywane elektruny, tak?
Chyba tutaj, tak, tak, tak. Ale tutaj jak chyba ich przeskoczymy, to tam jest taki ten, roślinka do...
Aj!
O, tutaj możemy sobie rozwalić te ich płatki. O, i się sami pękną. Okej. O, i pierwszy, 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 pierwsza buźka do medalionu.
Okej. No i chyba lecimy dalej. Nic nam innego nie pozostaje.
Tak. To chyba tak jesteśmy jeszcze w środku. O! Zgranie. Teamwork. O, pan chwytak. Ło.
Nie!
Szybko, szybko, na to nie. Nie.
Udało się. Jest nawet nie zjadła nas łapa.
Uwaga, mu się zwali góra za chwilę.
Okej, lecimy.
O, tutaj jest ten, czaszkoneta, bo pamiętam. Chyba trochę głośniej musimy mówić.
No, chyba raczej tak.
Okej.
Ym, tutaj już niektóre sekrety znamy, więc y, będzie nam je trochę łatwiej zebrać.
Tutaj są... O, ale to zgasił cię.
Au!
Okej, najpierw go załatwmy. I tutaj jest kolejna brama.
O, nie zauważyłem. Yy, Okej.
O, to będzie całkowita naparzanka. Tam jest gościu.
No.
O! No traf go!
No fuck! Się zaklinowało.
Jest, udało się. Kolejne, czyli już ta ostatnia dodatkowa.
Ta, yy, ta...
Buźka.
<laughs> Tak, ale ostatnie jest zawsze na końcu etapu, jak już chyba mówiliśmy. Mówiliśmy?
Tak, ja mówiłem.
Mhm.
Ostatni. Okej, chodźmy może teraz górą.
Góra?
Górą.
Okej.
Okay. O, królów nie! <laughs> Dobrze. O fuck. Szybciej, szybciej, szybciej. Nie! Dobra.
Trochę nam uciekły.
Luzik.
Mhm.
Mm,
E, te serduszka dają nam coś takiego, że raz możemy A!
Dwa życia mamy.
Od jakiegoś przeciwnika oberwać. E, I nie, nie giniemy wtedy.
O nie! Ała, ała, ała. O, jest, przeżyłem. No właśnie uratowało mnie serduszko. Uważaj na łapę.
No właśnie, ona mnie chce złapać.
Łapa chce cię złapać. Niebywałe.
Oj, teraz tu trzeba się wybombić.
E, na początku mieliśmy pewne problemy, jak to zrobić, bo... E, za, zabiłeś mnie, bo...
Ups, ups, ups. <laughs>
Mm, kiedy mocniej uderzymy, uderzymy atakiem yy, z wyskoku, wtedy ten, ten bąbelek bardziej nas, yy, bardziej nas wybije.
O.
Okej, i tutaj już jest yy, koniec etapu praktycznie. No teraz rozwalimy tę klatkę. Kolejna buźka do medalionu.
I chyba będziemy mieć obydwie.
I teraz to właściwie tyle. No powinno się udać.
trzysta przynajmniej. Już wesoły magik tańcuje.
No, dobra.
Jest, trzy.
To się udało.
I pełny. Pełny zestaw. Okej. E, jeszcze. E, jeszcze jedna sprawa. E, wiele z was, to znaczy wielu, kilka z was, e, chciało zobaczyć Saints Row trzy na naszym kanale i nie jest to pewnego, ale możemy zrobić.
No jesteśmy nawet... Jeżeli tą propozycję będziecie chcieli oglądać, stwierdzamy, że jest wiele osób na YouTubie, którzy, którzy właśnie robią tą serię i, i myśleliśmy nad zrobieniem tego, no ale, ale chyba, no może się zdecydujemy. Jeszcze do końca nie wiemy.
Także dziękujemy.
Dziękujemy. Jeżeli filmik Wam się podobał, to i łapki by, byłyby też mile widziane, subskrypcje tym bardziej.
Komentujcie.
Dziękujemy za obejrzenie kolejnego odcinka, trzymajcie się i narka.
Cześć.